Okej, witam was w nowym filmiku i... O, no niestety, przez to, że zacząłem robić z przerywaniem i w ogóle. No, kurwa. Co to było? Przecież nacisnąłem kółko. No to mi gościu uciekł. No ale spokojnie, zaraz go dorwę.
Hurry, Mitchell! Keep going!
No przecież ja pierdzielę, no co za masakra.
Don't let Irons get away!
No przecież już robiłem ten ślizg.
Keep going!
Czy chciałem go zrobić? No. Nareszcie się udało. O, jakiś tu jego gościu. O, nożyk. Okej, dorwałem go. Czekajcie, czy mi się wydaje, czy on wisi teraz na tej mojej sztucznej ręce?
Mitchell, pull me up. I'm not letting go, so you got to pull me up. There's only two choices. You either pull me up, or this whole building goes down and we go down with it.
Ciekawe co...
Mitchell, what are you doing? What are you doing? Mitchell, I gave you that arm.
Aha, okej, już rozumiem.
Mitchell, I gave you a second chance.
Oj, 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 nie. O kurwa.
Mitchell!
No ale czy on na pewno zginął? Czy jest pewność?
I've got you, mate. I've got you.
It's only gonna end one way for me.
Irons gave me a second chance, and I gave it back. He thought he could solve the world's problems. If he did have the answer, he took it with him to the grave. But he was right about one thing. This wasn't the end. It was just the beginning.
I jeszcze widzimy, wracając, napis, nazwę korporacji, jeszcze za nią płomień. I cóż to, czyżby już koniec gry? Chyba tak. Tak więc tutaj bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała. Jeśli tak, to możecie odwdzięczyć się łapkami w górę, komentarzami, subskrypcjami. No i tutaj jeszcze raz dzięki Wam za oglądanie. Polecam inne moje filmiki. Zapraszam Was do ich oglądania. Na razie, trzymajcie się. Cześć.